Cześć, witajcie w dzisiejszym odcineczku. Nowość, nowość Ketera, nowość Ketera, nowy stół hybrydowy. Nowy stół hybrydowy jest, kurde, taki duży, że aż mnie zasłania. Jest to połączenie tworzywa, metalu oraz drewna. Oraz drewna. I jest to fajna alternatywa dla osób, którzy dużo właśnie używają stołów i spędzają właśnie na tych stołach w terenie bardzo dużo czasu. Jest to stół y, nie szybkiego rozkładania. Jest to temat, który rozkładamy nogi pojedynczo, tak jak było w starej wersji. Na pewno ją kojarzycie, u mnie na kanale było omówienie, ale jest to na tyle bardzo szybkie rozkładanie, że tutaj nic nie przeszkadza, tak szczerze mówiąc. Co tutaj nam daje ciekawego producent nowego? To opcję montażu elektronarzędzi. Na przykład z tego stołu, sto, stołu. Z tego stołu roboczego możemy sobie stworzyć frezarkę stołową bez żadnego problemu, ponieważ mamy tutaj środek wyciągany i możemy montować różne tematy. Frezarkę, wyżynarkę, na przykład zrobić sobie z tego włosówkę bez żadnego problemu, ponieważ mamy tutaj właśnie dedykowaną sklejeczkę, którą taką płytę, zaraz wam pokażę, którą po prostu się odkręca i montuje od spodu, jakie chcemy narzędzie. Rozbierzemy. Rozbieranie jest bardzo proste. Tutaj Keter jak zwykle zrobił naprawdę kawał dobrej roboty. Wystarczy tylko wysunąć. Zobaczcie. Jeszcze tutaj, o, i już mamy nasz stół rozebrany, jak to się mówi. Na dużym opakowaniu wszystko ładnie pokazane, wszystko spoko przedstawione, co możemy tutaj mieć, co nam właśnie nasz producent e, preferuje. Mamy tutaj dwadzieścia pięć lat gwarancji, mamy udźwig maksymalnie czterysta pięćdziesiąt trzy kilogramy. czterysta pięćdziesiąt trzy kilogramy udźwigu, więc naprawdę e, spoko. I tak jak mówiłem, mamy tutaj temat taki, gdzie możemy mieć sklejeczkę. To odłożymy. To odłożymy, to papierologię. Pokażę wam stół. Stół bardzo fajnie wygląda kolorystycznie. Mamy pomarańczową, oj, pomarańczową rączkę składaną, ogumowaną. Z tyłu mamy pojemnik na akcesoria, również pomarańczowy, który jest odpinany. No i oczywiście nogi. Nogi są na takich zaczepach, jak widzicie. Ja też muszę widzieć. I zobaczcie. Nogi aluminiowe z tworzywem, gdzie wkręcamy je w dedykowane miejsce. Po złożeniu bardzo fajny temat, odkładamy na miejsce. Pyk, siedzi. Pojemnik również Dedykowany z zaczepem, bez żadnego problemu możemy odpinać i zapinać i tam możemy trzymać akcesoria. Oczywiście na przebitkach zobaczycie w pełnej y, wymiarówce ten stół. Niestety mam tutaj troszeczkę za mało miejsca i pokażę nawet go obok tamtego drugiego, żebyście zobaczyli, jak on się prezentuje. Mamy organizer, a w organizerze mamy ściski, ponieważ producent daje nam taką możliwość, bo mamy szyny prowadzące, mamy w zestawie dwa ściski, takie standardowe, więc naprawdę spoko rozwiązanie. Dzięki temu możemy jakoś sobie przykładnicę do frezarki zrobić na przykład, albo do wyżynarki na przykład, co nie? Bez żadnego problemu. Zamykamy, obracamy. I jak widzicie, po obróceniu mamy dużą podstawę, duże pole do popisu i zobaczcie, że nie mamy tutaj żadnych wnęk. Co to oznacza, że to jest pełnowymiarowy stół roboczy do użytku, nie wiem, cięcia materiału po tym, po prostu po posuwie, bardzo wygodnym w porównaniu do poprzedniej wersji, gdzie mieliśmy wnęki na odłożenie różnych akcesorii. Tutaj tego nie mamy. Mamy tylko nasze dwie prowadnice oraz na środku mamy odkręcaną sklejkę. Już się pokażę Wam szybki montaż, szybki demontaż, cztery śrubki. Cztery śrubki odkręcamy i tak szczerze mówiąc możemy robić, co nam się żywnie podoba z naszym stołem, z naszą podstawą. Ja na przebitkach pokażę Wam, jak ja mam zamontowaną frezarkę na drugim stole, bo już mam przygotowany, używałem już trochę, szczerze mówiąc, i powiem Wam, że naprawdę daje to e, radę, co nie? Tutaj producent wstępnie zrobił mały otwór, żebyśmy mieli prowadzenie środka tak zwanego, ale oczywiście rozwiercić bez żadnego problemu możemy nasz, e, naszą sklejkę i dostosować do po prostu naszych potrzeb. Sklejeczka ładna, lakierowana, ona ma chyba ponad centymetr grubości i pod to możemy montować nasze elektronarzędzia, czy, czy to wyżynarkę, czy na przykład frezarkę. Wybór należy do nas. Mamy tutaj pięknie wy, wytłoczone podstawę, wnękę. Po włożeniu tutaj automatycznie na stół się po prostu licuje. Cztery śruby, szybki montaż, szybki demontaż. Więc tak szczerze mówiąc, jak sobie stworzymy swoje podstawy pod swoje elektronarzędzia, to montaż tych elektronarzędzi zajmie po prostu tylko dosłownie chwilę. A dzięki takiemu rozwiązaniowi mamy tutaj temat mobilny. Rozkładamy stół i możemy działać. I możemy działać.
Jeżeli chodzi o parametry techniczne, wymiary stołu, one są zbliżone do poprzednika, ale gdzieś tutaj niżej Wam wyskoczy dokładna szerokość, długość oraz wysokość po złożeniu. Żeby nie było, tutaj już nie będę go rozkładał, bo i tak mi mało tutaj miejsca. I powiem Wam, że stół naprawdę prezentuje się bardzo godnie i osobiście uważam, że jest naprawdę mega, mega rozwiązanie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym, się, co, co o tym sądzicie. Czy uważacie, że Keter zrobił robotę, czy nie zrobił, czy brakowało Wam tego? Bo mi osobiście takiego rozwiązania bra- brakowało, nawet miałem już przerobiony poprzedni stół pod moje potrzeby tego typu, ale też może Wam w przyszłości pokażę. Póki co producent stwierdził, że to jest potrzebne i moim zdaniem jest to na bardzo duży plus, ponieważ już nie trzeba robić własnych przeróbek. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!